Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Rozdział 4. O wielu dobrach otrzymywanych przez pobożnie przyjmujących komunię. Głos ucznia. Panie, Boże mój, przyjdź do Twego sługi z Twym uprzedzającym błogosławieństwem i słodyczą, ażebym mógł godnie i pobożnie przystąpić do Twego cudownego sakramentu. Rozpal me serce pragnieniem Ciebie. Wyrwij mnie z ociężałości i gnuśności. Przybądź do mnie ze swym zbawieniem, abym mógł kosztować w duchu Twej słodyczy, która w tym sakramencie kryje się jak w buchającym źródle. Oświeć także moje oczy, żebym mógł przeniknąć tak wielką tajemnicę. Umocnij moją w nią wiarę, żeby się nigdy nie zachwiała. Bo Twoje działanie nie na moc ludzką, a Twoje święte ustanowienie nie jest wymysłem człowieka. Bo sam z siebie nikt nie jest zdolny pojąć ani zrozumieć tego, co przekracza nawet inteligencję aniołów. Cóż więc ja, niegodny grzesznik, ziemia i proch, mógłbym zrozumieć i pojąć z tak wzniosłej, świętej tajemnicy?